A w tym, tym filmie będziemy sobie grać Murder, czy tam Murder Us. Dokładnie nie Among Us, tylko Murder Us. Co to w ogóle jest? Ono ma nowe milion pobrań. Akurat milion pobrań. Mam nadzieję, że podróba będzie super. Tam było coś, ale nie chciało mi się tego czytać. No tak, mogę chodzić tutaj, jak widać. No teraz report. I jest report. No idę tutaj. pięć po dziesięć. Idę tutaj. Co? One są takie same? <clears throat> Na co to wokół? No więc <clears throat> nieźle. Jest źle, ale nie jest fatalnie. Czy może jakiś chłop tutaj wystartować, czy nie? <clears throat> Właściwie. <clears throat> Mam nadzieję, że no już. No. Again? Disconnected. No tam było coś, ale nie chciało mi się to czytać. Coś tutaj było nawet. No już. No game disconnected. <clears throat> No idę. Tutaj. sześć po sześć. Jest. Tak, jestem ki. Jestem, tak, jestem ki, jestem impostorem. Jeszcze wystartowała gra. Jest, dobra. Teraz są chyba boty. Ja impostorem, wywalili mnie. No, a, reklamka. Super. Była tam jakaś reklama. Tam było coś, ale nie chciało mi się to czytać. Nawet sześć po dziesięć jestem tutaj. sześć po dziesięć. No właściwie, dobra. No właściwie.
<clears throat> Tak. Jest źle, a nie jest fatalnie. Mm. Już tutaj sobie piszą. Jest źle, a nie jest fatalnie. <clears throat> Znaczy, no jakiś chłop może wystartować. Dobra. Chunk. Stary. Wzięła mu to. Tak. Jest dziesięć na dziesięć. Jest! Jestem detektywem! No, jest, jestem detektywem, dobra. To easy, easy. Patrzcie, to wygram. O, jakaś awaria. <clears throat> Znowu otworzają mi się drzwi i zamkną. Nienawidzę tych drzwi. Został. Popatrzyłem kamerę, ale nic tutaj ciekawego nie widzę. No, ja do króliki, no, króliki, jak disconnected? Przegrałem? Wygrali impostorzy, no killerzy, przez wszystkich zabijani. Ja nie wierzę. No. Tak. <clears throat> Coś tutaj było, nie znajdziemy. Jeden po osiem. Jest dużo Among Us. No dużo. Dobra, idziemy. Jesteśmy.
<clears throat> Czy chłopa może jakiś ratować, czy nie? Jestem, jest osiem na osiem. Tak, jestem akomplice, czyli pomocnik impostora. Jeszcze to znowu jest no gra. O, szybko, kurde. Easy, easy. Jak to szybko wygram. Szukam jakiegoś impostora. Śledzę ich tutaj, jak ktoś jest impostorem. On nie jest impostorem. Czy killerem? <clears throat> On nie jest killerem. No kurde. O, dzień dobry, dzień dobry. Widziałem pana. Oj, oj. No, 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 no widzę. Widzę kogoś ciało. Idę, idę. O, o, jest ciało. Gdzieś ciało, ciało. Ciało, ciało. Oj. O, idę go. Zabronię go. Jest. Idę. Idę patrzeć ślady stóp. O, o, znaleźli ciało. <clears throat> Daję na... E, daję na tego... <clears throat> Dobra. <clears throat> Dobra, no ja skipuję, bo nie ma co czekać. Tak! Wygra... Aha, wygrałem! Tak, jej! Last player od crewmate disconnected. Czyli go wywaliło, ale na szczęście znowu reklama mi się włącza. Okej. Dobra. Nieźle, dobra. <clears throat> No super, easy, easy. Najlepsze, dobra. <clears throat> Easy, easy, easy.
No, easy, easy. No tak, szybko to wygram. No, easy, easy. No i zaczynają. Jest pięć, jest, jest dwóch killerów i jeden detektyw. Startuje gra. No, super gierka, jestem crewmate'em. Zobaczmy, jak wyglądają tutaj jakieś taski. O. No. Easy, easy. Karta jakaś, o. To jest... Oj, jakaś awaria. <clears throat> No, no. <clears throat> No. Kolejny task. Super task. Naprawił, o, naprawiłem sabotaż chyba, o. Hop. O, spokojnie, on tego nie zauważył. Zostało trzech crewmate'ów, okej. To jest typ? Chyba to nie jest typ. Dwa, dziewięć, osiem, pięć, dziewięć. Dobra. Ty, teleportacja. O kurde. No. <clears throat> Nie, nie wierzę. Te drzwi są naprawdę straszne. O, bo jest reported. <clears throat> No i za szesnaście sekund można głosować. No to zaczekamy sobie. Jak już sobie zaczekamy.
Daję na tego Reda, bo on mi tutaj śmierdzi. Daję na tego Reda, bo on mi tutaj śmierdzi. Oj, niestety, niestety mnie wywalili, kurde. Nie, nie wierzę. Kurde, ja nie byłem killerem. Jest. Zrobiłem taska. Kto kliknął Emergency? Nienawidzę tych ludzi, nienawidzę tych butów. <clears throat> Wszyscy chyba dają na tego Reda. <clears throat> Chyba wszyscy dają na tego Reda, bo chyba ich, ich wszyscy dajecie, dajcie na Reda, bo on mi tutaj śmierdzi. <clears throat> Wszyscy dajcie na czerwonego, bo on mi tutaj śmierdzi. Nie był, nie był, jest, jest, wygrałem, tak. Super, Last Killer Disconnected. Naprawdę super gra. No. Ta gierka. Idę tutaj, sześć po, po, sześć po osiem. Easy, easy. No. No. Tak, znowu jestem killerem. Jestem killerem, ale szybko. No. No to easy, easy. No nie. Wywalili mnie z... Wywalili mnie. Game disconnected, tylko nie to. Idę tutaj pięć po dziesięć. Naprawdę, no sześć po dziesięć. Jejku, super. siedem po dziesięć.
Ale szybko. Easy, easy. Patrzcie. <clears throat> No to. Tak. Jestem killerem. Jestem killerem, ale szybko. Easy, easy. Patrzcie, to szybko wygram. Ty węd. O kurde. Pym, pym, pym. O. No dobra. O, idzie tutaj. On idzie tutaj. O. Kto kliknął Emergency? Daję na tego, no, tego detektywa całego. Za, za dwadzieścia sekund można głosować, no to zaczekamy. Nie, wszyscy na mnie głosują self. He, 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 he. Zapiszę im wszystkie słowa, by gościu. No, da- daję na tego detektywa całego. No. Na szczęście nikogo nie wywalają. Idziemy. Znowu jesteśmy. Mm. Znowu mnie wywalili. Kurde. Kurde. Znowu reklama. Znowu mnie wywalili. Tylko nie to. Co wy sobie myślicie? Idę tutaj cztery po osiem. Naprawdę super. Jest tutaj dwóch killerów i jeden detektyw. Jestem, jestem crewmate'em. Dobra, chodźmy sprawdzić tutaj, jakie są tutaj taski. Halo! Znowu mnie wywalili. Znowu zrobili mi no, psikus. Co za chłop. Idę tutaj, no, pięć po osiem.
Naprawdę super. <clears throat> On jest Iron Manem? Dziwne. Jeszcze nie widziałem takiego bohatera. Jak tutaj całego. No, jestem crewmate'em. <clears throat> Chodźmy no, zobaczyć taski. No co jest? Co jest? Co jest? Dzisiaj z tą grą. Zepsuła się? Coś się zbugowało. Dziwne. Ale one są głupie. <clears throat> Chłopy. Te ludzie. No. Co? On nie jest chyba chłopem. Ty. Idę tutaj. Jest czterech killerów. Jest dużo. <clears throat> Jest tutaj czterech killerów, dwóch detektywów, dwóch akomplicy. No, kurde. No. O. <clears throat> Ale szybko, easy, easy. <clears throat> Nie byłem. No. No dalej. Iron Man? Super. Super. Jestem detektywem! Ale szybko. Easy, easy. No. To właśnie wygram. <clears throat> No.
Let's play some hide and seek.
Znowu mnie wywalili. Co za chłopy. Co za chłopy. Nienawidzę tych butów. Kot, poproszę, poproszę kot. Host Queen. Naprawdę, no, Murder Us dostaje mi ocenę. <clears throat> Dostaje mi cenę.
Naprawdę no. Click map. Easy, easy. Jestem crewmate'em. <clears throat> Naprawdę super task. A ja lubię polskie te. Easy, easy. No, naprawdę gra dostaje ocenę. No, i, i rola, no, impostora nie działa. I tak w ogóle. Ta gra dostaje ocenę. I wciąż wyświetlają się reklamy. I rola impostora i wywalają nie działa. I tak w ogóle. No już się żegnam z wami.